Słuchajcie, jesteśmy w Lexusie, przyjechaliśmy odebrać nasze części i oczywiście, jak to my, kawy nie przepuścimy. Mamy takie fajne, duże ekspresy. Ciekawi jesteśmy, czy dobrą kawę robią. Jak myślisz?
Gdzie
Chcesz przelać do naszego kubka?
O, to będzie najlepsze.
Tutaj mamy części nasze brakujące odebrane. Jedziemy montować je. Na co czekamy?
Na powtórzenie smoke checka. Trzymajcie kciuki, żeby tym razem się udało. Uda się na pewno.
To teraz powiedz, jak kawa smakuje, ta z Lexusa. Co zrobiliśmy ją? Przelaliśmy ją do naszego kubka, bo wypiliśmy już po drodze naszą.
Niby mielona, ale w smaku przypomina mi taką kawę rozpuszczalną z mlekiem.
Nic specjalnego.
Nic specjalnego. Myślałem, że czeskie ekspresy mają potężne, nowoczesne ekspresy, a kawę robią gorzej niż nasz za $200.
No widziałam. Eleganckie. No. Przeszedł?
Przeszedł, a miał wyjście, no wiecie. Nie miał wyjścia. Toyota, hybryda, nieduży przebieg. Musiał przejść.
A teraz co, jedziemy składać do kupy?
Tak, ostatnie szlify na diamencie będą. Oczywiście bez tej ostatniej malutkiej zaślepki, którą zamówię online, bo niestety pan dał ciała i zamówił złą. Ale to jedyna rzecz, na tyle rzeczy, co zamawiałem, to nie jest źle. I tak, mamy już nadkole, mamy tę resztę brakujących zaślepek, haczyki do bagażnika. Mam lampę, tą zbitą, co wam pokazywaliśmy, jest zbita, naprawiona, ale jest zbita. Więc mam lampę, założymy lampę, założymy wszystko.
Mamy kapselek do felgi.
O, kapselek do felgi, także to takie będą ostatnie szlify na diamencie dzisiaj.
Ostatni będzie, jak felgę nam się uda naprawić albo kupić.
I jeszcze jedna rzecz, dzisiaj będę rozkręcał cały ten system EGR i będę go czyścił, starał się wyczyścić, żeby nasz silniczek chodził jak najdłużej. Świeżo kupiony, nówka sztuka.
Kropka nad i.
Yeah.
Pięknie. Brawo. Teraz tylko nam trzeba tą felgę naprawić jakoś albo kupić i będzie ładnie. Taki brzydki, zbity. A tutaj mamy piękną, nową. Od razu inaczej będzie wyglądać. Mam nadzieję, że nie zbiję.
Tada! Lampa na swoim miejscu.
Już masz niezbitą, a płakałaś mi.
No, tak to szpeciło. Jeszcze ta felga najgorsza. Teraz już Lexusik zaczyna wyglądać elegancko. Detale wiem, ale się liczą.
Teraz bawię się w chemika i leję kwas. Tutaj do środka nalałem kwasu. Zobaczcie, szczoteczka się roztopiła.
O kurczę.
To jest taki kwas do czyszczenia nierdzewki, coś takiego, nie? I powiem wam, coś tam rozpuszcza. Oczywiście to nie jest nierdzewka, tylko to jest zwykły metal, więc wchodzi w reakcję z kwasem, ale to się nie ma tym co przejmować. Jakoś tam taki nalocik mały powstanie, to można później lekko z szmatką zetrzeć. Oczywiście jakbyście zostawili na całą noc, ten kwas to zeżre do końca, ale mi się wydaje, że nie powinno być z tym problemu. Tutaj nawet jak w środku trochę zeżre ten kwas gdzieś tam utleni ten metal, to też nie ma jakiegoś wielkiego problemu, bo to później wodą wypłuczę, także nie powinno mieć z tym żadnego problemu. Odczekam z pół godzinki, niech się ten kwas wejdzie w reakcję z tym węglem, nie? To jest węgiel, co innego. Spalone spaliny to jest węgiel. Więc takie środki, jak ludzie używają jakieś do czyszczenia hamulców czy coś, to za bardzo nie pomaga, no bo to jest węgiel, to nie jest smar, żeby to rozpuścić, nie? Więc kwas rusza jakiś kamień i inne rzeczy, więc niech to tak pobędzie. Idę czyścić EGR, a to niech się tutaj trawi. Wiecie co? Ta dolna śruba, okropieństwo, żeby ją wyciągnąć, plus tamte dwie tylne. Też ciężki temat, ale jakoś powoli dałem radę. No i biorę się do czyszczenia EGR-a, nie? To jest cały EGR. Uszczeleczka ma jakieś znaczenie.
Masz nową?
Mam nową. Tym wklęsłym idzie do środka, tak o. To wypukłe z tej strony wchodzi do EGR-a. O tak.
Poczekaj, zrobię zdjęcie.
Po kolei. No jest zawalony węglem, zobaczcie. Bum.
Coś.
BHP jest zachowane, zobaczcie rękawiczki, ale już masek i okularów nie ma. Kto tam z BHP? Bezpiecznie czy nie? Odzywać się tam w komentarzach. Nie no, żartuję. Wiem, że niebezpiecznie, okularki powinny być. I takie tam wszystko.
Zobacz, jak ładnie. O, widzisz?
To ładnie odłazi.
Pięknie to jest.
Zobaczcie, ten węgielek normalnie schodzi od samego patrzenia się.
Palcem.
Także to wydmucham ładnie. No i oczywiście nie będę tego gdzieś tam na forach opubliczniał, co zrobić, żeby zrobić dobrze. <laughs> Niektórzy mówią, że wkładają do jakiegoś takiego, są takie płyny do czyszczenia gaźników, czy właśnie do hamulców, zanurzają to chłodnicę na 2, 3, 4 tydzień czasu i dalej tego węgla tam tyle, no bo niestety to nie da rady. Taki kwasiorek, o tu jest. W Polsce to tylko dla Was, tutaj dla Amerykanów to nie, ale dla Was taka wskazówka, coś takiego możecie kupić.
Taka chłodniczka na pół godziny do godziny. Dobrze wypłukać wodą i macie temat załatwiony na kolejne 60 tysięcy mil, czyli jakieś 70 tysięcy kilometrów. Silniczek będzie chodził. No, tam łapkę w górę za to, za tego protipa. I po czyszczeniu glancuś, picuś. Jest ładnie i dobrze.
Jak?
Prawie że nówka sztuka. Delikatnie.
Taki chciałeś, żeby był efekt?
Tak. Całe kanaliki wypełnione.
Zostaw w tej misce.
Tak jest, po brzegi i tutaj zatkane. No i dobra, kwas niech działa. Czyścimy to, co mamy czyścić, czyli tą rurkę już mogę stąd zabrać.
Czyli co teraz?
Idziemy płukać i zobaczymy. Najwyżej powtórzymy procedurę. Ten węgiel wypada, widzisz?
Widzę, no.
Najgorsza śrubka została. Ta nakrętka musi wylądować tam głęboko. Jak wsadzacie tutaj rękę pomiędzy tymi rurkami, to tylko możecie palcem wyczuć szpilkę. Teraz wyobraźcie sobie, jak tą nakrętkę tam wsadzić i zacząć, żeby chociaż gwint złapał, to już później będzie z górki.
To jak ty wykręciłeś ją?
No, wykręcić zawsze łatwiej, bo dwoma palcami jakoś tam się dają złapać i kręcić. Jak jest dobry gwint, nowy gwint, to w miarę idzie.
Jak widzicie, wszystko już jest na miejscu. Chwila prawdy. Czy odpali? Poszedł.
Ale odpalił, chodzi jak pszczółka.
Jak powiem?
I na kolejne 50 tysięcy mil mam nadzieję, że to wystarczy. Wiemy, co robić. Kwasik, pierwsza rzecz. Kwasik, kwasik, rozkręcacie, wrzucacie w kwasik. I tyle. Prawie jak w Polsce. Bigos, wersja meksykańska? Nie no, <laughs> amerykańska.
Amerykański.
Dodaliśmy troszeczkę jalapeno. Taka połówka leżała w lodówce. Samotnie, spoglądająca na nas, mówiąca: dodajcie do tej kapusty, zobaczycie, jaki będzie smak. Dodaliśmy.
Taki eksperyment.
Co z tego będzie? Nie wiemy. Jest kurczak, jest polska kiełbasa, kapusta, trochę cebuli. I później troszeczkę sosu się doda, pieprz, sól, koperek.
Koperek
I tyle. A i boczuś jest. I boczuś, także taki polski bigosik z tego będzie. Mam nadzieję, że dobre.
w wersji keto.
Moments later.
Oto i kolacja. Taki polski, fajny bigosik. Prawie że polski. Troszeczkę chili dodaliśmy. No nie chili, jalapeno. Plus mnóstwo przypraw. Pachnie obłędnie. Taki bigosik. Szybko się robi. Pokroić kapustę, wrzucić wszystko. Pogotować godzinkę, półtorej.
Trochę mięsa.
Gotowe. O, trochę mięsa. Mięso musi być.
Ja do tego dodałem jeszcze taką dobrą łyżkę masła klarowanego, żeby troszeczkę było bardziej tłuste i takie, no w smaku troszeczkę bardziej fajniejsze, nie? Coś może być fajniejsze w smaku? No może być coś fajniejsze w smaku. Jak dla mnie rewelacja, zapach, smak, już Wam mówię, degustacja zawsze musi być.
Musi być.
Pyszny, pyszny bigosik, taki polski typowy bigosik bez grzybów. Jeszcze można byłoby grzyby dodać, czy tam pieczarki. Smakuje rewelacyjnie.